Widzisz tę pustą przestrzeń na wykresie? Tę przerwę między świecami, gdzie nie było żadnych transakcji? To luka cenowa, czyli gap. I wielu początkujących ją ignoruje, a to duży błąd. Te luki mówią bardzo dużo o sile i nastrojach rynku. Dzisiaj wyjaśniam, jak je czytać. Cześć, to Inteligentne Handlowanie. W dzisiejszym odcinku z filaru Taktyczny, Praktyczny zajmiemy się lukami cenowymi. To potężny wizualny sygnał, który pojawia się na wykresach, zwłaszcza na rynku akcji, po ważnych informacjach lub między sesjami. Nie wszystkie luki są takie same. Pokażę Ci, jak odróżnić te ważne od tych mniej istotnych. Czym jest luka cenowa? Luka cenowa, czyli gap, to obszar na wykresie, w którym nie dokonano żadnych transakcji. Najprościej mówiąc, cena otwarcia danej świecy jest wyższa niż maksimum poprzedniej świecy. To luka w górę lub niższa niż minimum poprzedniej świecy. To luka w dół. Luki powstają najczęściej między sesjami, na przykład w reakcji na wyniki finansowe spółki, ważne dane makroekonomiczne czy wydarzenia geopolityczne. Trzy główne typy luk. Chociaż istnieją różne klasyfikacje, skupimy się na trzech kluczowych typach luk, które musisz znać. Luka ucieczki, breakaway gap. Luka ucieczki pojawia się, gdy cena wybija się z ważnego poziomu, na przykład formacji konsolidacji. Przebija poziom wsparcia lub opór, o którym mówiliśmy tutaj. Zazwyczaj towarzyszy jej duży wolumen, co sugeruje początek nowego trendu, nowego silnego ruchu w kierunku luki. To jakby cena uciekała ze starego zakresu. To bardzo ważny sygnał, którego nie należy ignorować. Luka kontynuacji, runaway gap. Luka kontynuacji pojawia się w środku już trwającego silnego trendu, również zazwyczaj na dobrym wolumenie. Co sugeruje? Potwierdzenie siły i kontynuacji obecnego trendu. Pokazuje, że na rynku panuje duży entuzjazm w trendzie wzrostowym lub panika w trendzie spadkowym. Luka wyczerpania, exhausting gap. Luka wyczerpania pojawia się pod koniec długiego, dojrzałego trendu. Zazwyczaj na bardzo dużym, kulminacyjnym wolumenie. Co sugeruje? Ostatni zryw trendu, ostatni odwróceniem.
Pokazuje, że trend jest wyczerpany, a siły przejmuje druga strona rynku. Po takiej luce cena często zawraca i zamyka lukę. Zamykanie luk i inne kwestie. Na rynku istnieje tendencja do zamykania luk, czyli powrotu ceny do poziomu luki, aby wypełnić pustą przestrzeń. Szczególnie dotyczy to luk wyczerpania i zwyczajnych. Ale uwaga, to nie jest żelazna reguła. Luki ucieczki i kontynuacji jako sygnały siły nie są zamykane przez długi czas, a nawet wcale. Istnieje też luka zwyczajna, która pojawia się w konsolidacji i nie ma dużego znaczenia prognostycznego. Kluczowe wnioski. Luki cenowe to potężne sygnały, które dają wgląd w siłę i nastroje rynku. Kluczem jest rozróżnienie ich typów i analiza kontekstu, w takim, w jakim się pojawiły. Faza trendu wolumen, luka ucieczki, początek ruchu, luka kontynuacji, siła ruchu, luka wyczerpania, koniec ruchu. Nie ignoruj tych luk. A jeśli chcesz opanować analizę techniczną i poznawać narzędzia, które pomagają dostrzegać ukryte sygnały na rynku i podejmować świadome decyzje, koniecznie zasubskrybuj kanał Inteligentne Handlowanie i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków z filaru Taktyczny Praktyczny. Mam nadzieję, że po tym filmie zaczniesz bardziej przyglądać się lukom, lukom na wykresie. To naprawdę cenne wskazówki. Dziękuję za uwagę. Jeśli masz pytania o luki cenowe, pytaj śmiało w komentarzach poniżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.